Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję pieczeń z karkówki. Będę do tego potrzebowała karkówkę. Mam tutaj około półtora kilograma umytej i osuszonej ręcznikiem papierowym karkówki, jedną cebulę, sól, pieprz, trochę cebulki prażonej, musztardę, oliwę oraz przyprawy. Wszystkie składniki podaję w opisie filmiku. W pierwszej kolejności z karkówki zetnę ten zbędny tłuszcz. Karkówka i tak jest dosyć przerośnięta, więc jeżeli można, to najlepiej ten tłuszcz pościnać. No, na tym kawałku nie ma zbyt dużo. Ten jest bardziej tłusty. No, myślę, że tak wystarczy. Przygotuję teraz marynatę do mięsa. Do kubka wleję tak dwie łyżki oliwy z oliwek. Dodam łyżeczkę marynaty staropolskiej, łyżeczkę przyprawy do mięs oraz łyżeczkę ostrej papryki. Dodam łyżkę dosyć sporą musztardy. Dodam też tak pół łyżeczki czarnego mielonego pieprzu i taką malutką łyżeczkę soli. Wszystko dokładnie wymieszam i tak przygotowaną marynatą natrę mięso. Do brytfanny wlewam odrobinę oliwy i smaruję ścianki wewnątrz. Teraz wkładam mięso. Na mięso nałożę marynatę. Teraz mięso odwrócę na drugą stronę i tak samo marynatą natrę po tej stronie.
Mięso kilka razy podwracam, żeby dokładnie marynata weszła we wszystkie części mięsa. I tak przygotowane mięso wstawię teraz do lodówki na dwie trzy godziny. Na godzinę przed pieczeniem wyjęłam brytfannę z lodówki, aby się mięso ogrzało. Pokroję cebulę na drobną kostkę. Zanim włożę pieczeń do piekarnika, dodam pokrojoną cebulę. Cebulka nie będzie przesmażana, w związku z tym dodam trochę prażonej cebulki, żeby dała lepszy smak. Każdy robi karkówkę na swój sposób. Mój sposób na soczystą karkówkę jest taki, że przed pieczeniem, przed włożeniem do piekarnika zalewam ją wrzącą wodą i przykrywam folią aluminiową. Brytfanna jest szczelna, ale dzięki tej folii większość soków pozostanie w mięsie i będzie naprawdę soczyste. Teraz włożę brytfannę do bardzo gorącego piekarnika. Nagrzałam go do temperatury dwieście dwadzieścia stopni. Pieczeń wstawiłam do piekarnika i w tej temperaturze zostawię około dwadzieścia minut. Chodzi o to, aby mięso bardzo szybko się z zewnątrz ścięło i dzięki temu pozostanie soczyste w środku. Potem zmniejszę temperaturę do stu dziewięćdziesięciu stopni i będę piekła mięso około dwóch godzin. W trakcie pieczenia będę je kilka razy odwracać. Pieczeń piekła się około godziny. Jak widać, sos nie odparował. Zobaczę, czy już jest miękka. O, jeszcze się na patyku podnosi, to znaczy, że jeszcze troszkę jej potrzeba. Przewrócę ją na drugą stronę. I jeszcze około godzinki niech się podpieka. No, może troszkę krócej, sprawdzimy. Minęła kolejna godzina i pieczeń na pewno już jest dobra. Tak, jest bardzo mięciutka. Wyjmę ją teraz na półmisek.
Nakryję folią i zostawię tak, żeby pieczeń odpoczęła, a ja w tym czasie przygotuję sos. Sos muszę zagęścić. Posmakuję najpierw, czy jest dobry. Mm. Super, bardzo esencjonalny. Do zagęszczenia sosu potrzebuję dwie łyżki mąki. Tę mąkę rozrzedzę zimną wodą. I tak wymieszaną mąkę z wodą wleję do sosu. Sos, jak widać, ładnie gęstnieje. Chwileczkę go pogotuję. Posmakuję, czy nie stracił na smaku. Mm, nie. Był, był tak esencjonalny, że dodatek wody z mąką mu nie zaszkodził. Mm, pyszny. Karkówka odpoczęła, więc teraz mogę kroić ją na porcje. Pieczeń polewam sosem pieczeniowym. Poleję też troszeczkę ziemniaczki. Taka pieczeń z karkówki jest naprawdę świetna, jeśli się ją właściwie zrobi. Jest wtedy soczysta i naprawdę smakowita. Smakuje rewelacyjnie. Wszystkim smakoszom polecam. Jest pyszna, mięciutka, soczysta. Wszystkim smakoszom życzę smacznego.